Owszem, dzisiaj się oczywiście cieszymy, zdajemy sobie sprawę, że wykonaliśmy kawał dobrej roboty i będziemy się dzisiaj cieszyć, ale jesteśmy już skupieni na następnym meczu ze Szkocją. Co tego zespół? Na pewno poprawiają atmosferę, nie tylko wśród nas, zawodników, jak i na pewno u was. Myślę, że dostaniemy parę pochwał i zdajemy sobie sprawę, że w pełni na nie zasłużyliśmy dzisiaj. Kibice też zasłużyli na fajne momenty, bo nie był to dla nich łatwy rok. Także dzisiaj, kiedy śpiewali pod koniec meczu Mazurek Dąbrowskiego, to ciarki miałem na całym ciele i warto było wygrać ten mecz chociażby dla tego momentu, więc na pewno poprawi atmosferę. Na Wembley Jan Tomaszewski zatrzymał Anglię, dzisiaj to polska reprezentacja zatrzymała mistrzów świata, a nie Wojciech Szczęsny. Obroniłem to, co leciało w moim kierunku i tyle. Ja też popełniałem dzisiaj błędy. Dzisiaj dwa razy wykopałem na aut taką piłkę, że junior by się powstydził, także nie podniecajmy się za bardzo, jest jeszcze dużo, dużo roboty przed nami. Z jednej strony człowiek by sobie życzył, żeby tego drugiego meczu nie było, żeby można się było dzisiaj pocieszyć, ale z drugiej strony pokazaliśmy dzisiaj, że jesteśmy w tej chwili w formie, jesteśmy w stanie walczyć z najlepszymi, więc czekamy na mecz ze Szkocją. Mam nadzieję, że zagramy z równie wielkim serduchem i z ambicją i osiągniemy pozytywny rezultat.